Syrop wafel, czyli takich wafli mega słodkich w syropie takim, zobaczcie.
Oczywiście degustacja nas nie ominęła. Mega słodkie i mega pyszne.
No i mamy w końcu sklep z serami Gouda, zobaczcie. Ale Wika kupuje buty sobie.
Wiki?
Drewniaki. Holenderskie drewniaki. Kupujemy kolejne sery.
<laughs> Oszaleliśmy na punkcie serów.
Wariactwo serowe w mieście Gouda.
<laughs> Tak. I odwiedzajcie Goudę!
Dokładnie. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Kamper Week, przygody w Holandii.
Hej!
Wczoraj byliśmy w Amsterdamie, zwiedziliśmy Amsterdam. Słuchajcie, nocowaliśmy na fajnym, małym takim sztelplacu u gospodarza, niedaleko Amsterdamu.
Z kozami.
Jak widzieliście w poprzednich odcinkach, wyjeżdżamy już z tego sztelplacu. Jedziemy dzisiaj zwiedzić miasto Gouda. Zobaczymy, czy naprawdę dobre sery mają.
Mhm.
Witajcie w mieście Gouda. Tak sobie zaparkowaliśmy przy drodze, słuchajcie, tak sobie zaparkowaliśmy. Tu jest bezpłatne jeszcze miejsce parkingowe z Park for Night, bo dalej już za rondem już zaczyna się strefa płatnego parkowania. Także udało nam się, zobaczcie.
Do głównych atrakcji mamy kilometr 600, 20 minut, tak więc śmigamy.
Jasne. My idziemy sobie wzdłuż kanału, zobaczcie. O. I tak sobie oto idziemy.
Dla ochłody lemoniadki. Wzdłuż kanału pięknie idziemy.
Lemoniatki. <laughs> Tak. Pogoda dzisiaj najładniejsza z całej naszej wycieczki. 25 stopni w cieniu. Bardzo ładnie. W Holandii bardzo popularne jest, spójrzcie, wszelkiego rodzaju jakieś łódki, żeglarstwo. Chłopaki się kąpią.
<laughs> Hej!
Tutaj. Oczywiście, zobaczcie, mnóstwo rowerów i kanałów. Podobnie jak do Amsterdamu, tylko ta Gouda to taki Amsterdam w pigułce, nie? Mały, zobaczcie. Wszędzie kanały. Co chwilę te mosty otwierają tutaj, jak jakieś żaglówki przepływają. Tak, tak jak Dorota mówi. Cała Holandia jest pokryta, słuchajcie, siecią takich kanałów, a tam kolejne mosty.
Bardzo urocze miasteczko, Gouda. Fajne. Ale my idziemy do ratusza i gdzieś do centrum, bo nas interesują te sery.
Do fabryki goudu, fabryki gofrów.
Tak. I właśnie o wilku mowa, podnoszą mostek, który my mieliśmy teraz przejść na drugą stronę. Także musimy poczekać trochę.
A jak kupisz sobie zestaw, to jak jeszcze dodatkowego, jeszcze taki prezent.
Jak tam, Dori? Puścimy drona dla naszych widzów? Pokażemy z góry?
No ja nie wiem, czy tu jest legalne.
A co nielegalnie? Wszędzie można latać. Tylko z rozwagą.
Planowo.
Gouda słynie też z gofrów syropowych, słuchajcie. I tutaj je wypiekają i produkują, zobaczcie.
Może spróbujemy, kupimy? Co?
2,50 euro. 5 sztuk takich gofrów, goferków. W sumie.
A co oni tam chodzą? O, próbujemy.
Tutaj była też fabryka syrop wafel, czyli takich wafli mega słodkich w syropie takim, zobaczcie.
Oczywiście degustacja nas nie ominęła. Mega słodkie i mega pyszne. Marcel, pokaż.
Tak, tak. Ale bardzo słodkie, bardzo słodkie.
Ale pyszne.
Ale nas bardziej sery interesują.
Tak.
Idziemy kupić sery.
No i mamy w końcu sklep z serami Gouda, zobaczcie. Ale serów. Ale serów pan tu ma.
O, tu masz dwa. O, tam jest dużo, Marcel. Na lewo, tam gdzie tam to.
Dorota kupuje sery. Dorota kupuje sery Gouda w Goudzie.
Cash?
Tak? Ale mamy sera. Pokaż Dori ten. Ale kawał duży.
No.
A mi jeszcze ten smakuje.
Ten ci jeszcze smakuje?
No dobry.
Thank you.
Polecamy Wam kupić sobie sery Gouda w Goudzie. Także jak tu będziecie w tym mieście, to wiecie, no koniecznie.
Koniecznie trzeba.
Smakowaliśmy, bardzo dobre.
Degustacja była, tak więc
Oczywiście różne, z chili, z pieprzem, z orzechami, z czym tylko chcecie.
z orzechami, zwykłe gouda po prostu nam najbardziej smakują, ale tutaj pięknie, zobacz.
Tak, tak, tak. A tu jak ładnie, zobaczcie ile mostków.
Gdzie nie pójdziemy, tam jest pięknie. Nie, buta. Dawaj tu. Nie, Wiki, do tych. No.
<laughs> Wika kupuje buty sobie.
Wiki?
Drewniaki. Holenderskie drewniaki.
Dawaj.
Wskakuj, Marcel. Dobry rozmiar?
Czy trochę przymałe?
<laughs> Słuchajcie, znajdujemy się przed Gouda Cheese Experience.
<laughs>
Nie wiemy do końca, co to jest, ale wchodzimy do środka i zaraz wam powiemy wszystko. Tak? No to wchodzimy do środka.
No to śmigamy, chodźcie.
Co to jest?
Za 5 euro? Miniserki. Różne rodzaje.
Miniserki.
Ej, fajne takie do spróbowania.
No.
Tam magnesik.
Sery, no. Takie ładne.
No ładny.
My wszystko już wiemy. To jest takie interaktywne muzeum, słuchajcie, serów Gouda.
Za 8 euro.
Zaraz wam powiem, ile kosztuje bilet.
Hello, how much is it? 16.
16 for kids is 14.
Okay, thank you. 16 euro. Osoba dorosła.
Za osobę dorosłą. Będąc z dziećmi, nie mogło zabraknąć sklepu z zabawkami. A Marcel sam kupuje. Co kupiłeś, Marcel? Grę?
10 euros, okay. Cash? Okay. Thank you.
Kupujemy kolejny ser. Wikusia. <laughs>
I słuchajcie, kolejny ser, sklep z serami. <laughs> Haha, Wika, wskakujesz.
Oki. Uj. Marcel, wskakuj w buty. Czekaj. You.
Kupujemy kolejne sery.
<laughs> Oszaleliśmy na punkcie serów.
Wariactwo serowe w mieście Gouda.
<laughs> Tak.
Thank you. O, thank you, thank you.
Thank you, bye.
<laughs> Bye bye. No słuchajcie, powoli kończymy nasz trip po Goudzie. Reklamówka tutaj serków jest.
Bierzemy Wiktorii chociaż.
Kupujecie wafelki dla Wiki?
A co? No też trzeba.
Są bez syropu.
Tak.
Z syropem.
No to bierzcie, no.
Bierzemy? Chodź, Wika, jeszcze sobie zjedz. Hello.
Spróbować.
Please.
Oh, that's too much for one person, I think. Yeah, one piece at a time.
Jeden.
Ostatni sklep z pamiątkami.
No słuchajcie, no dzieci nie mogły odpuścić do kampera.
Powiedz, Dori, co kupiłaś?
W kamperze musi być.
A, tulipan do kampera.
Tak, do domu są.
Okej, przykleimy go do stołu. Przykleimy go taśmą dwustronną do stołu. <laughs>
Wracamy do kampera.
Wracamy do kampera tymi pięknymi uliczkami i jedziemy w kierunku Niemiec, słuchajcie. Niestety, no przepiękny kraj, naprawdę. Jak dla mnie na tą chwilę numer jeden. Naprawdę, no, robi wrażenie. Szczególnie północna Holandia. Mega dużo zieleni, dużo zwierząt, przyrody, kanałów, łódek, tulipanów. Przepięknie.
Herbaty, Milen kakao, fresh.
Jeszcze Wika chce bubble tea. Tak, Wika?
No.
<laughs>
Zależy jaki widzisz, wolisz.
I jak, Wika, kupiłaś sobie? Mleczko kokosowe, tak? Dobre?
Bubble tea.
Tak? No to fajnie. Dobra, wychodzimy już, słuchajcie.
Spróbować.
Idziemy w kierunku kampera, no i słuchajcie, znowu most otwierają. Co kawałek te mosty otwierają. Jakaś żaglówka płynie, od razu most otwierają. Ale to szybko działa, sprawnie, bo długo się nie czeka. O, już zamykają, zobaczcie. Słuchajcie, kamper stoi, żadnego mandatu za wycieraczką nie mamy. To najważniejsze. I tym miłym akcentem, z tymi żółtymi serami z Goudy, żegnamy się wami. Mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. Prosimy o subskrypcję, kto jeszcze naszego kanału nie subskrybuje.
Lajkowanie, komentowanie i odwiedzajcie Goudę.
Dokładnie. A my lecimy na Niemcy. Do następnego odcinka. Hejka!
Pa!
Jeśli podobał Wam się film, subskrybujcie i dajcie łapkę w górę.